No, Korea Północna też, prawda, jest członkiem Organizacji Narodów Zjednoczonych, czy Syria chociażby, czy Iran, który jest bombardowany co chwila przez Izrael, prawda, więc, więc to, to, to akurat niewiele, nie, niewiele wnosi. Co więcej, mieliśmy nie członka Organizacji Narodów Zjednoczonych, czyli Chińską Republikę Ludową, prawda, i uznawanie Tajwanu. Więc to jest jakby, to są różne sprawy. Natomiast jeśli chodzi o te zarzuty, no to tam z tych zarzutów jest jeszcze na przykład zakaz, znaczy uniemożliwienie prawa do przemieszczania się, tak? Czyli niemożność przemieszczania się z miejsca na miejsce na samym terytorium okupowanym. Przecież to właśnie na tym polega to, co się dzieje na zachodnim brzegu. A jeśli chodzi o system apartheidu, to sami Izraelczycy, tak?
Już pierwszy, kurwa.
Izraelskie organizacje praw człowieka, izraelscy urzędnicy e, otwartym tekstem
Ale jest z miasta, no to jeszcze pół biedy.
Z lewej.
mówią, że to jest.
Łohoho! Ohoho!
No i pięknie.
Co to jest apartheid? Prawda?
Dali mi fraga.
To nie tylko jest to praktyka funkcjonowania, ale również to jest system, w którym w zależności od przynależności rasowej, religijnej, prawda, koloru skóry, tak jak to było w Republice Południowej Afryki, no, czyli rasowej, jakby
Odbiłem się. Albo nie wtrafiłem.
Wiesz co, czuję, że piętnaście fragów zrobię w tej grze, wiesz?
uznaje się różne prawa. Takim klasycznym prawem apartheidu,
A co, już dwa zrobiłeś?
No.
najczęściej omawiając właśnie case Izraela, to jest to prawo do powrotu, tak? Albo prawa do łączenia rodzin. Czyli krótko mówiąc, jeżeli mamy Izraelczyka i chce, chce poślubić, znaczy izraelskiego obywatela, który chce poślubić sobie Arabkę z zachodniego brzegu, to, nie, to ona nie dostanie prawa pobytu w Izraelu, nie dostanie obywatelstwa, nie dostanie no, żadnych przywilejów, tak?
Która pizda mnie widzi?
To daj Panie Boże, żeby jej pozwolili przyjechać. Jeżeli w tym samym czasie mamy Żyda z Izraela, który zapragnie sobie poślubić Żydówkę z dowolnej części świata, może być też z zachodniego brzegu, jak ma taką fantazję, nie ma z tym żadnego problemu.
Nasz lekki ginie. Gdzie ten niszczyciel? On tam wyjeżdża na ciebie?
To jest jeden, czyli to etniczno-religijne stosowanie prawa.
Nie, tam średni był. Wyjechał i ja był w dupę.
Drugie, no samo pisanie, prawda, Izrael jest państwem żydowskim.
O kurwa.
To wyobraźmy sobie, jakbyśmy my w Polsce próbowali wpisać, że Polska jest państwem tylko i
Kto go dobija? Dobijasz?
Mhm.
wyłącznie etnicznych Polaków, tak?
Okej.
Czy coś takiego. No to jest, to jest klasyczny rasizm, tak?
Dobra, dzięki.
I, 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 i to jest między innymi właśnie ten zarzut, tylko tak, dużo więcej.
Co tam jeszcze? Trzy fragi.
Przywołuję taki najbardziej, najczęściej możecie Państwo sobie wygooglować i najczęściej go znaleźć z wielkimi uzasadnieniami.
Tego bym też dobił niszczyciela, tylko że on już pewnie nie wyjedzie do przodu.
Ale ja potrzebuję też damage'u.
No ale tam jeszcze będą prawdopodobnie przywoływane również różne aspekty dotyczące już realizacji samego prawa okupanta do samego państwa.
Nie wtrafiłem!
To nie jest coś nieznanego prawu międzynarodowemu. To jest coś, co się zdarza i zdarzało od zawsze w zwyczajowym prawie, skodyfikowanym później. Natomiast mocarstwo okupacyjne ma swój zestaw praw i obowiązków.
Nie trafiłem. Gościu jedzie na ciebie.
Tam prawdopodobnie będzie jeszcze przywoływana nie tylko sama
Wiem. On mnie zabije.
Nie trafiłem.
nielegalność samego faktu, ale również akty, które są, które jak gdyby wynikają już z samej okupacji.
Jak cię zabiję? Czekaj, poczekaj. sześć sekund, kurwa. Trzy sekundy.
Czyli nawet jeżeli Izrael, prawda, już jest
Dzięki.
Nie ja.
takim skutecznym okupantem, to nie wywiązuje się praktycznie z dziewięćdziesięciu procent praw z tego skodyfikowanego prawa międzynarodowego, które przynależą jak gdyby do, do mocarstwa okupacyjnego. Między innymi takim najbardziej klasycznym
Jedzie następny.
Mhm.
jest zakaz
Na dobicie.
Na mnie.
czystek etnicznych, czyli osiedlania swojej ludności na terytorium okupowanym i wysiedlania
Ja dopiero co gościa zabiłem, więc... No, tym razem ci ten ciężki nie pomógł.
Mhm.
ludności tej, która jest autochtoniczna, z tego terytorium okupowanego.
O kurwa, no!
To na pewno będzie przywoływane przez Ja przypuszczam, że ponieważ już raz M T S zadziwił świat i uznał nielegalność budowy tych murów słynnych, więc ja przypuszczam, że przypuszczam, że tutaj uzasadnienie wyroku, jeżeli będzie, tej opinii do
Sekundę miałem. No kurwa. Nie trafił we mnie.
No.
raportu, że ono będzie bardzo podobne do tamtego. Wystarczy sięgnąć do tamtego, prawda, tam jest bardzo szczegółowo właśnie, między innymi właśnie kwestia legalności okupacji już tam jest przywoływana, ale również
<laughs> Pięć.
Pięć fragów.
Ja pierdolę.
czyn
Pięć.
Dobra, ale co teraz?
zabroniony przez konwencję, czyli zablokowania możliwości transferu.
Jestem tu sam.
Czyli jeżeli dzieci, jeżeli się dzieci uczą w szkole, to mieszkają we wsi, następnie dochodzą do checkpointu, a tam według fantazji izraelskiego e, żołnierza albo przechodzą dalej, albo też nie przechodzą dalej.
I wyjeżdża na ciebie. No oni kurwa nie widzą?
Prawda? Albo
Patrz.
I jeszcze czym.
na przykład ludzie mogą sobie pojechać do szpitala, który jest trzy wsie dalej, albo też w ogóle nie mogą.
Gdzie on jest?
Przed tobą tak.
To z racji, uwaga, na pochodzenie etniczne,
Wyjedzie zaraz.
Odbiłem się!
a nie na przykład ze względu na, nawet ostatnio był przecież wielka
Było odbicie.
Na, na prawo masz...
Departamentem Stanu, ponieważ okazało
A, on jest pełny.
No widzę.
się, że pomimo tego, że
Ale odbiłem się. Rozumiesz?
Mhm.
Departament
Po prostu od, odbicie, nie? Już mi gra nie dała szóstego fraga.
bezwizowy
A po co mam robić sześć fragów?
Nie.
pod warunkiem,
Po co?
Za dużo już dla ciebie. Za dużo już.
że obywatele amerykańscy będą mogli, bez względu na pochodzenie etniczno-religijne, będą mogli swobodnie podróżować po Izraelu, to się okazało, że jednak Arabowie, Arabom się odmawia tego prawa.
Dobra, jadę. Kurwa, zatrzymało mnie.
Znaczy Arabom, którzy są obywatelami, uwaga, wyłącznie Stanów Zjednoczonych.
Ja pierdolę, nie szyć... Fałka nie wtrafiła.
Tak więc znowu mamy ten aspekt.
Co właśnie co? On jedzie, on jedzie na ciebie.
No i oczywiście podstawowa oczywiście, no trzeba byłoby wrócić tak do czterdziestego ósmego roku, do tego, że jednak organizacja
Odbiłeś się.
Nie, obrażenia krytyczne.
państwo
Aha, bo nie widziałem, nie, nie widzę co wyskakuje.
Kurwa, po prostu gra, no.
ten podział Palestyny, podział Palestyny na Izrael
No.
Będę pierwszy?
i na państwo Palestyna.
Co więcej, no, bardzo często ci różni propagandyści izraelscy mówią, ale Arabowie to odrzucili.
Yeah, pan Killer jest pierwszy.
No tak, tylko najciekawsze jest to, że nikt nigdy nie zapytał Arabów z Palestyny.
I to była ta gra, która mi dała ten ostatni punkt.
To, że państwa arabskie sąsiednie
No.
I chyba najlepsza gra od jakiegoś czasu.
najechały i zaatakowały Izrael, to jest jedno. Natomiast Palestyńczycy nigdy nie mieli okazji żadnej, takiej można powiedzieć prawno-międzynarodowej, czy takiej stworzonej przez, nie wiem, Organizację Narodów Zjednoczonych, wypowiedzieli się na temat na przykład własnej
Jedyneczka.
No super.
niepodległości. Więc ja rozumiem, że w tym samym czasie, bo to jest ciekawy bardzo czas, że